Cześć kochani, witam Was serdecznie. Na wstępie dziękuję kochani, że tutaj jesteście. Dziękuję za Waszą obecność, e, za wszystkie Wasze komentarze, polubienia, za postawione kochani kawki, za wspieranie kanału. Bardzo Wam kochani e, dziękuję. No dobra, teraz zobaczmy, jakie energie na dzisiaj, jakie potencjały, jakie przesłanie tutaj Tarot ma dla Was dzisiaj. Zobaczmy. Dobra. Zobaczmy główną energię do tego czytania, <clears throat> główny problem, czy po prostu sytuację. U, okej. Okej. Okay. Karta wisielca. No, czas, coś, czas się zatrzymać, kochani. Coś się zatrzymuje. No, może być też tak, że Wy dostrzeżecie jakąś sytuację zupełnie inaczej, niż ona się prezentowała dla Was. Jakieś inne spojrzenie na, na, na jakąś sytuację, na jakiś problem. Zobaczymy na co, bo tu się nam to zaraz tutaj, kochani, pokaże. Może tutaj chodzić o, kochani, mm, zatrzymanie energii w jakiejś relacji. Coś się nie rozwija. Energia, wiecie, e, <laughs> zatrzymała się. Może ktoś się nie kontaktuje. Może był kontakt, a tego kontaktu już teraz e, nie ma. Może jest po prostu zatrzymanie. No, no ja jestem ciekawa, co tutaj się, kochani, pokaże dla Was. Albo może być też tak, że nasz świat po prostu, wiecie, wywala się do góry nogami. Też tak może być. Jest tutaj jakaś karta też odejścia, pozostawienia czegoś, pójścia w nowe. Zostawiam to, co mi nie służy i mm, idę dalej. No zobaczymy, zobaczymy, kochani, co tutaj się ciekawego pojawi. Dobra, już patrzymy. Ok, i trójka buław. Też karta brama, tak jak ta karta tutaj, ósemka kielichów, to też jest karta brama, karta e, pójścia dalej. Tutaj w trójce buław, kochani, e, jest chęć e, i gotowość ruszenia naprzód. Nasze horyzonty się tutaj zwiększają, wiecie? I e, Nie tylko coś planuję, ale jestem też już gotowy do, do ruszenia w coś po prostu. I tak jakby rzeczywiście w mojej głowie, wiecie, jak czasami ludzie mamy, my czy inni klapki na oczach, tak jakby te klapki nam opadają z oczu i coś widzimy. Może coś dostrzegamy zupełnie inaczej niż sobie to po prostu wyobrażaliśmy. Dobra, i piątka mieczy. Piątka mówiąca właśnie o, <laughs> o, o jakiejś porażce. Może też jest tak, że widzieliśmy coś, jakąś okazję, wiecie, ale yy, no tutaj nie poszło coś dalej. Nie poszło coś dalej. Przyszła jakaś porażka, jakieś zobaczenie, że może ta osoba, może ta sytuacja yy, no nie jest taka, jakbym chciała. Może te horyzonty, te, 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 ta droga, która gdzieś się tam otworzyła przeze, przede mną, okazała się nie być tym, czego po prostu szukam, czego oczekiwałam. Mhm. I nabranie w tym wszystkim siły. Okej, ja patrzę dalej. Okej, Eremita. Mówię, tutaj jest brak kontaktu, tutaj jest wycofanie się, tu jest szukanie siły w sobie, może właśnie po jakiejś porażce. Może tutaj, wiecie co, no coś było na waszej drodze, gdzie mieliście na coś nadzieję, było taka chęć na coś, otwarcie się na coś, ale yy, no widzicie, że tutaj może przestał się ktoś odzywać, może ktoś się wycofał. Jest takie szukanie i zbieranie się w sobie, dlaczego się tak stało. Tak jakby, wiecie, rozkminki, co było nie tak, co poszło nie tak. Ja muszę się może pod tym podnieść, bo tutaj ktoś upada. Ktoś tu upada, ktoś doznaje tutaj też porażki, wygrywa, ktoś nam gdzieś wbił ten, ten miecz w nas i tutaj no staramy się nabrać siły, szukać odpowiedzi, dlaczego, dlaczego tak się stało, po co, jaką drogą mam teraz iść, co będzie dalej. Dobra, patrzymy dalej. Ok, no mówię, i znowu karta, e, kolejna karta mówiąca o zatrzymaniu tej energii, o tym, że nie wiem co dalej. Może czekam na coś, ale też nie potrafię tak jakby się ruszyć. To jest zastygnięcie w jakimś momencie, kochani. Ja będę zaraz dopowiadała karty, o co tutaj dokładnie chodzi.
Dobra, to ja patrzę. Dlaczego trójka buław? Dlaczego trójka buław? Okej, i trójka kielichów. Może to była wizja właśnie jakiejś dobrej zabawy. Wizja bratnich dusz. Wizja um, bycia w jakimś, um, w jakimś społeczeństwie, w jakimś, w jakiejś grupie. Może w, w jakimś trójkącie. Może wy widzieliście, że tu jakiś jest jakiś trójkąt gdzieś. Też tak może być. Jest tych osób może za dużo. Mhm. Może wy tak to widzicie, że może też ktoś się tutaj wycofuje. Może to wy się wycofaliście, nie wiem. Ale um, może właśnie dlatego, że tutaj było za dużo. Może za dużo alkoholu. Może za dużo osób. Chociaż ja mam wrażenie, że wy tu widzieliście um, chęć pójścia w coś. Może właśnie w, w jakiś trójkąt. Może nie w trójkąt, ale po prostu w chęć dobrej zabawy. Chęć dobrej zabawy tutaj widzieliście, że, że, że może tu być fajnie, że mogę tutaj się dobrze czuć, że jest tutaj takie braterstwo, że jest dobrze, jest zabawa. Dobra. Zobaczymy, dlaczego piątka mieczy. Dlaczego piątka mieczy? Okej. No nowy początek może, tak, tak jak mówię, może tutaj była jakaś wizja nowego początku, że w końcu moje serce, wiecie, będzie uzdrowione, że w końcu będzie fajnie, że będzie dobrze, że może się zakocham, albo ta osoba się we mnie zakocha. Ale tu jest zatrzymanie, tu jest zatrzymanie, tu tego nie ma, albo doświad- doświadczyliście jakiejś porażki, a może było to zakochanie i poczucie, że yy, no zakochałam się, czy zakochałem się nie w tej osobie, co trzeba. Albo było zakochanie i nagle brak kontaktu. Nie ma tutaj kogoś. Energia się zatrzymuje, ktoś się wycofuje. Dobra, to ja zapytam jeszcze o tego pustelnika. Dlaczego pustelnik? Może ktoś właśnie wyjechał, też tak może być. Ktoś się oddalił. Może oddalenie po to, żeby poskładać swoje życie, żeby wziąć swoje życie w swoje ręce, żeby mieć nad tym kontrolę.
Może ktoś, yy, chociaż tego tutaj tak nie widzę, ale przyszło mi tak, że wiecie, dla niektórych relacje, jak ktoś zobaczy, że ktoś się tutaj zakochuje, to jest to takim, wiecie, ostrzeżeniem. Niektórzy się boją uczuć, boją się wchodzić w bliskie relacje. Jak widzą u drugiej osoby, że u tej osoby coś się tam dzieje emocjonalnie, że ta osoba się już mocno zbliża, że jest zakochana, że ma te uczucia, to jest tutaj chęć takiej ucieczki. Jest chęć, wiecie, odsunięcia się od tego, odseparowanie się. I to tutaj tak dla niektórych z Was może być, że to było może niebezpieczne. I trzeba, wiecie, dać dyla. Wiem, że to jest sprzeczność, ale tak jest, tak się często dzieje. Przerastają nas, ludzi, czasami uczucia innych osób w stosunku do nas, albo zbyt intensywne uczucia. Oczywiście jest to jakieś <laughs> nie do końca y, okej i temu też trzeba się przyjrzeć, jeżeli ktoś coś takiego ma lub my coś takiego mamy, że widzimy, że ktoś zaczyna nas darzyć uczuciem i my wtedy chcemy uciekać, bo, bo to jest zagrażające, czujemy się, że nasza, nasza niezależność zostaje gdzieś tutaj, wiecie, w niebezpieczeństwie i albo też, że zostaniemy zranieni i no, no wiele jest takich mechanizmów, także coś tutaj takiego jest możliwe. Dobrze, dlaczego czwórka kielichów? Okej, bo szóstka. Mhm. No nie ma tutaj jeszcze nie, chęci tak jakby na, ym, na równowagę w braniu i dawaniu w tej relacji. Tak jakby y, ktoś tutaj czeka, że ktoś no może do, przyjdzie, że porozmawia, że wyciągnie rękę, że y, będzie tutaj ten kontakt, że tyle, ile ja dam w tej relacji, to do mnie przyjdzie. Y, może jest takie, no wiem, że wiecie, to tak jakby może nie chcę jeszcze tutaj wyjść z przeprosinami albo e, przyjąć tych e, przeprosin. Też tak może być. Może jest oczekiwanie tego, że ktoś tutaj przyjdzie, że coś nam oferuje, nie wiem, swój czas, e, rozmowę, bliskość. No dobra, patrzymy dalej. Dobra, dlaczego karta mocy?
Okej. No mówię, no jest yy, to stresujące, jest to zaprzątające myśli i dlatego no, trzeba tutaj poszukać yy, w sobie tej siły, żeby no, nie rozkminiać tak całej tej sytuacji. Czasami jest tak, ktoś się oddala, czy ten ghosting taki, taki <laughs> w dzisiejszych czasach bardzo taki e, modne też wyrażenie i no, no, no bo to jest i to funkcjonuje w, w relacjach, w znajomościach i e, no, takie coś mi się tutaj może pojawia i tak jak mówię, no jest dużo myślenia na ten temat, jest dużo myślenia i chęć tego jakby ogarnięcia, dlaczego, dlaczego. Mogło być fajnie, mogło być zabawowo, mogło być tu super widoki na fajną naprawdę znajomość, relacje i, i brak kontaktu, i wycofanie, i no, no, no trzeba uciekać. Trzeba uciekać. I czekam tutaj i myślę o tym i czekam i może przyjdzie, może się ktoś pojawi, może, e, może przyjdzie z czymś tu do mnie. Tak byście oczekiwali tutaj tego, tego kontaktu, czy zastygli wręcz, może niektórzy nawet na lata. No dobra. Dobra, zobaczymy, co z tego wyniknie. Co z tego wyniknie. Kochani, e, ładne karty i powiem tak. Ja mam wrażenie trochę, że będziecie chcieli się tutaj pozbierać, e, wyjść z tego, po prostu <laughs> mm, uzdrowić te swoje serca, że tak powiem. No, tak jakby stajesz po, po, po tej porażce tutaj, którą ty to uważasz jako porażkę, to nie musi być jakieś wcale coś wielkiego, coś ogromnego, ale coś, coś, co tu poszło nie tak z tymi uczuciami, może źle właśnie ulokowane te uczucia, no to staram się po tym wszystkim stanąć na równe nogi i staję na równe nogi. Ja sobie tutaj zaraz jeszcze dopowiem kilka kart, bo to nie do końca jest dla mnie jasne, ale yy, mam wrażenie, że ta osoba może być, że ona wróci, wiecie, że ktoś tutaj yy, znowu będą te, albo będziecie po prostu wspominać tą osobę, ale mi się wydaje, że coś tutaj wraca, wiecie, że coś tutaj wraca i yy, Ja muszę sobie tutaj, kochani, dopowiedzieć. Muszę sobie tutaj dopowiedzieć kilka kart. Ok, cesarz. Dobra. I patrzymy tutaj, jeszcze zobaczę. Ok. Ok. No jest chęć właśnie stanięcia, e, wyjścia. E, tak jak mówię, trochę tutaj widzę relacje trójkowe, kochani. Relacje trójkowe. Może ktoś tutaj zatrzymuje energię, wycofuje się, bo tych osób jest za dużo. I rzeczywiście tak może być, kochani, bo tutaj mi się też pokazuje znowu chęć odejścia od jednej osoby. Chęć odejścia od czegoś. Może od starej relacji, od trwałej relacji, bo cesarz jest przeważnie mężem i jest osobą, która jest też ojcem i trwała relacja. Może tak być, że patrzycie właśnie, żeby odejść od kogoś i tutaj może też się um, widzę tutaj, jeżeli macie tutaj dzieci, to one się też tutaj pokazują, bo jest chęć po prostu, mimo to, że chcę tutaj może odejść od kogoś, to chcę, żeby dzieciom na przykład by było dobrze i żeby dzieci na tym nie ucierpiały, żeby ta rodzina została i żeby dzieciom nie poranić serc. Też tak może być. To dla tych, którzy mają rodziny, mają dzieci, mają mężów i, i widzą tutaj o inne relacje, inne znajomości. Albo może być też tak dla tych, którzy to nie mają. Po prostu, tak jak mówię, było tutaj jakieś no, poczucie takiej porażki, że ktoś się tutaj wycofuje. Tylko wiecie co, ja mam wrażenie, że um, wy będziecie wypatrywać tej osoby i gdzieś ona może wrócić. Ta osoba może do Was wrócić i y, będziecie chcieli tutaj pokonać jakąś trudność, pokonać jakąś trudność i dojść do, do sukcesu, do zadowolenia, do szczęśliwego partnerstwa i do budowania czegoś na nowo i do nowego tak jakby otwarcia się na, na, na to uczucie. Także tak, kochani, może tutaj być. Dobrze, ja zobaczę jeszcze, jak to wtedy dalej się może tutaj potoczyć.
Ok. No, y, może się potoczyć tak, że jeżeli, kochani, dacie tutaj dużo z siebie, dużo będzie zaangażowania i mam wrażenie tej męskiej energii, bo tu dwie męskie energie się pokazują i zaangażowanie, działanie, robienie coś w tym kierunku, rozmowy, yy, chęć yy, dania z siebie coś, wyjścia do Was, yy, propozycji, zaoferowania czegoś, to no, może tutaj coś, kochani, być na rzeczy i może coś iść tutaj dalej. I mam wrażenie, że może być też tak, że jeżeli ktoś tutaj wyjdzie, <laughs> wiecie, z tego ukrycia i wyjdzie gdzieś tutaj z powrotem, wejdzie w Waszą energię, to mam wrażenie, że no pytam, czy tutaj mogłoby coś dalej być, czy coś z tego będzie. To tutaj jest pokazane, że może być, bo ktoś tutaj będzie chciał się bardziej zaangażować. To jeszcze nie jest nic stałego, to nie jest stała, wiecie, relacja na, na lata i nie wiadomo co, ale tu już widać, że, że jeżeli ten ktoś, będziecie widzieć, że on się angażuje, że on coś robi w tym kierunku, że rozmawiacie o tym, że jest to tak jakby pod kontrolą, wiecie, no to karty mówią, że, że, że coś tu dalej może w tym kierunku iść. Ja jeszcze chcę zobaczyć tutaj do tych kart, dołożyć kartę, czy rzeczywiście e, ta osoba, ona wyjdzie do Was, czy to tutaj Wy bardziej będziecie musieli ten kontakt nawiązać. Mhm. No, mi się wydaje właśnie, no dziesiątka, że raczej od tej osoby, e, no, jest dziesiątka mieczy, czyli jest tutaj koniec, zakończenie, że nie ma nic, także no, dla tej osoby mam wrażenie, coś tu mogło się definitywnie zakończyć. Chociaż może być i tak, że Wy widzicie się w tej energii, że dla Was to jest zupełnie zakończone. Ale jeżeli ktoś by chciał i byłaby tutaj wysiłek włożony i chęć pójść, wyjścia do tego, to mogłoby być coś możliwe, kochani. Jeszcze sobie mam ochotę jedną kartę tutaj dobrać na koniec. Ok, i rycerz mieczy. Paź mieczy, rycerz mieczy. Dwa ryce, dwo, dwóch rycerzy. Ja mówię, tutaj trzeba by było i y, pokazać uczucia, i ucz-, w, w uczuciowej sferze się wykazać, i w sferze tutaj komunikacji. Działania. Może nie działania takiego robienia, ale bardziej y, dyskusji, rozmów.
No dobra. To zobaczymy dla Was kartę radę, wskazówki. Co Wy macie robić tutaj w tej sytuacji? Robić coś czy nie robić? O, diabeł. O, kochani, diabeł. <laughs> No, ja, ja sobie jeszcze dobiorę do tego diabła jedną kartę. Okej. Może trzeba by to, wiecie, tego człowieka tak wziąć trochę za hacheł, wiecie? Wziąć za hacheł i, i powiedzieć, albo idziemy w jedną stronę, albo nie idziemy w ogóle. Wiecie, może jakimś e, nawet siłą, <laughs> no nie, że fizycznie bierzemy tą osobę na siłę i gdzieś tam do siebie przywiązujemy, ale może, wiecie, jakimś takim e, parciem, jakimś poczuciem, że ja tutaj mam teraz kontrolu, kontrolę, ja tutaj, e, wiecie, zadecyduję i mimo, że to może się tej osobie e, <laughs> nie spodobać, to no, no tarot tak tutaj, tak tutaj wskazuje, żeby może um, nawet bardzo bym powiedziała, tego człowieka skontrolować, zobaczyć, czy jak rzeczywiście jest, jak wygląda prawda. A jak nie, to mam wrażenie po prostu zostawić, iść dalej. Zostawić i iść dalej. No dobra. Okej, kochani. No jestem ciekawa, jak wy tutaj się odnajdziecie w tym czytaniu, czy w ogóle. No dobrze, kochani. Ja Wam bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. I zapraszam oczywiście na kolejne czytania. Na razie.